Znajdujemy się właśnie pod siedzibą firmy ILS w Zakroczymiu, gdzie właśnie odbyła się konferencja, której tematem była nowoczesna infrastruktura, która ma być szansą rozwoju północnego Mazowsza. W konferencji wziął udział m.in. Jarosław Gowin, wiceprezes Rady Ministrów oraz inni przedstawiciele rządu, jak również lokalne władze, burmistrz gminy Zakroczym oraz burmistrz Płońska. Zapraszamy do obejrzenia relacji z tej konferencji.
Przywitać Państwa na konferencji poświęconej rozwojowi północnego Mazowsza. Konferencja została zorganizowana dzięki inicjatywie środowisk samorządowych, przedsiębiorców oraz mieszkańców naszego regionu. Spotykamy się dzisiaj w regionie przyjaznym mieszkańcom i przedsiębiorcom, w regionie o bardzo dużym potencjale, którego rozwój niewątpliwie wymaga nowoczesnej infrastruktury. Zaproszenie do wzięcia udziału w konferencji zostało przyjęte przez znamienitych gości. Chciałbym serdecznie przywitać pana wiceprezesa Rady Ministrów, prezesa Polski Razem Zjednoczonej Prawicy, pana Jarosława Gowina. Witam równie serdecznie pana wiceministra, sekretarza stanu w Ministerstwie Cyfryzacji, pana Marka Zagórskiego. Witam serdecznie pracowników samorządu terytorialnego, panie i panów starostów, burmistrzów, wójtów oraz radnych wszystkich szczebli samorządowych. Witam również nauczycieli i środowisko naukowe.
Szanowni Państwo, był zwięzły wstęp i teraz pora na zwięzłe wystąpienie otwierające. Bardzo serdecznie dziękuję za zorganizowanie tego spotkania i za zaszczycenie mnie zaproszeniem do udziału w nim. Reprezentuję rząd, który stawia sobie w sferze gospodarczej trzy cele. Po pierwsze, chcemy doprowadzić do reindustrializacji Polski, do odbudowy potencjału polskiego przemysłu. Po drugie, chcemy zmienić charakter tego przemysłu i szerzej charakter polskiej gospodarki. Chcemy, żeby to była gospodarka już nie w tak dużym stopniu imitacyjna, naśladowcza, tylko żeby to była gospodarka innowacyjna.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie i gratuluję pomysłu na zorganizowanie tej konferencji. Specyfika polega na tym, i ona dotyczy całego Mazowsza, że mamy takie miejsca i mamy takie firmy, jak na przykład Płock i Orlen, które są potężne, największa firma nie tylko w Polsce, ale w Europie Środkowo-Wschodniej, a jednocześnie mamy całkiem blisko obszary, które no, można by na tej mapie niedomagań rozwojowych pokazać jako takie najtrudniejsze, z największymi barierami. Granica województwa mazowieckiego z województwem warmińsko-mazurskim to jest pas, gdzie ten poziom rozwoju jest jednym z najniższych w Polsce. I to jest tuż obok. To są przestrzenie, wydaje się, bardzo nieodległe, bo mówimy o odległościach rzędu 50-100 kilometrów.
Tam drugiego dnia. Oczywiście.
Szanowni Państwo, to, żeby był pełen sukces tego typu inwestycji jak ta, to jest oczywiście nadążanie i nieraz też wyprzedzanie tego typu inwestycji infrastrukturą publiczną. Nie jest to możliwe bez udziału samorządów w ramach ich kompetencji, w ramach dzisiejszego podziału zadań, które są między rządem a samorządem. Przechodzimy do wypowiedzi przedstawicieli samorządów. Bardzo proszę o zabranie głosu przez pana Artura Ciecierskiego, burmistrza Zakroczymia.
Dzień dobry Państwu. Nie wyświetla się temat. Zaraz powiem kilka słów o temacie. Panie premierze, panie ministrze, przedstawiciele samorządu, szanowni państwo. Razem z moim kolegą, burmistrzem miasta Płońsk, który po mnie powie kilka słów, mamy przyjemność poopowiadać o roli i znaczeniu samorządu w procesie rozwoju. Ale żeby o tym mówić, trzeba wrócić na chwilę do przełomu lat 80. i 90., kiedy to w naszym kraju zachodziły zmiany ustrojowe, ustrojowo-systemowe i wtedy na mocy reformy, a co za tym idzie ustawy o samorządzie gminnym, powstały jednostki samorządu terytorialnego, podstawowe jednostki, czyli gminy. Jak państwo rozdystrybuowywało kartki na mięso w tamtych czasach, których ja nie pamiętam, to mięsa nie było. Jak przestało wtrącać się w te sprawy, to się pojawiło mięso i dzisiaj każdy prosi, żeby to mięso kupić. Dlatego samorządy wiedzą, co jest dla nich dobre, a co jest dla nich złe. I samorządy dbają o rozwój, wspierają biznes prywatny, Wiedzą, jaka jest hierarchia, gdzie jest rząd, a gdzie jest samorząd, ale niech samorządy pozostaną samorządami i wszystko będzie szło w dobrym kierunku. I gminy będą się tak rozwijały, jak się rozwijają dzisiaj. Dziękuję bardzo.